Dzień dobry, to jest kanał Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski. Szybki komentarz do, do tego, że znowu w Polsce ogranicza się wolność słowa. A w zasadzie do tego, co spotkało Przemysława Babiarza. Przemysław Babiarz, komentator sportowy Telewizji Polskiej, został zawieszony i nie będzie komentował Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, ponieważ ośmielił się powiedzieć, że świat bez granic, bez nieba, bez narodów, bez państw i bez religii wreszcie to świat wizji marksistowskiej. Piosenka Lennona, która dokładnie o tym mówi, stała się hymnem olimpiady. To już to jest dość prymitywne, no ale wolno oceniać każdemu wszystkie błędy i wszystkie wydarzenia olimpijskie także, także pozasportowe, ale okazało się, że Przemysław Babiarz tego robić nie może. To oczywiście pewien triumf marksizmu po, wydawało się po jego ostatecznej kompromitacji. Można by długo opowiadać o tym, jak doszło do tego, że ruch hipisowski w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych opierał się na marksizmie i neomarksizmie, nowej szkole marksizmu, ale to na inny wykład, pewnie bardziej filozoficzny. Natomiast tutaj mamy do czynienia ze zwycięstwem takiej patointeligencji. Patointeligencji, w której, do której można zaliczyć, nie wiem, Tomasza Lisa na przykład, który mówił kiedyś, że, że jeżeli sądzicie, że ludzie są głupi, to, to się mylicie, ludzie są jeszcze głupsi. Do Romana Giertycha, który jest mistrzem cynizmu i mówi i w zasadzie zawsze, jak otwiera usta, to mówi nieprawdę albo przynajmniej przeinacza fakty. Do nie, Wojciech, profesora Wojciecha Sadurskiego, który wyspecjalizował się w szerzeniu nienawiści, pod, pogardy od, pod, pod, pod każdym względem. Wreszcie Adama Bodnara, który nazywa, nazywa bezprawie przywracaniem praworządności. No i ich szefa Donalda Tuska, który zmienia zdanie co chwilę. W zasadzie kłamie tak, jak nikt nigdy nie kłamał w Polsce. Chyba nawet komuniści tak nie kłamali. To jest, to jest niesamowite. Ale mamy do czynienia z patointeligencją, która, która opanowała świat yy, yy, tych elit, a której wykwitem i której kwintesencją funkcjonowania jest Marta Lempart z jej wulgarnymi wypowiedziami i, i ohydną, ohydnymi atakami na politycznych przeciwników. To jest, to jest coś, co się w Polsce naprawdę nie powinno było zdarzyć, ale się zdarza i się rozwija. Przemysław Babiarz, człowiek, który zachowuje zawsze, czy prawie zawsze, no zawsze zachowuje dystans i kulturę. Powiedział tylko trzy, trzy, cztery słowa. Za to został zawieszony. Tak wygląda wolność słowa w uśmiechniętej Polsce, która wyszczerzyła do was kły i będzie je szczerzyć jeszcze bardziej. Pamiętajmy o tym, że władza która boi się słowa, zawsze jest władzą słabą. Zawsze jest władzą słabą. Im bardziej się boi słowa, tym krótsze są jej dni, tym bardziej jej dni są policzone, ale niestety jeszcze musimy w tym żyć, jeszcze musimy w tym potrwać, ponieważ ci ludzie się nie zatrzymają, oni się nie zatrzymują. Przed nami jeszcze pewnie wiele takich zdarzeń, jeszcze pewnie wiele cynicznej, cynicznego wykorzystywania słowa, słowa o prawdzie do szerzenia kłamstwa. Tacy ludzie dzisiaj sprawują władzę, tacy ludzie dzisiaj sprawują także władzę na, na uniwersytetach, na wszystkich wyższych uczelniach, czy prawie wszystkich wyższych uczelniach. Tacy ludzie zarządzają większością mediów mainstreamowych o największych zasięgach. Na szczęście żyjemy w państwie, w którym nie można zablokować wolności słowa, wolności wypowiedzi. Nie da się tego zrobić. Nawet jeżeli oni bardzo chcą, to są sfery, których nie są w stanie kontrolować i nie będą w stanie kontrolować. Przemysław Babiarz dzisiaj cierpi i pewnie, i nie wiem, czy żałuje tego, co powiedział, czy nie żałuje tego, co powiedział. Prawda w zasadzie nie ma swojej ceny. Lepiej, lepiej trochę czasem pocierpieć i właśnie w imię mówienia prawdy, niż, niż dawać sobie łamać kręgosłup. Zawsze jest to bardziej szlachetne, ale pewnie zawodowo i osobiście cierpi, ponieważ zajmuje się sportem, a nie, a nie filozofią, nie polityką i tak dalej. Chociaż oczywiście ma prawo się wypowiadać w każdej sprawie i to trzeba o tym pamiętać. Nie dajmy się zapędzić w kozi róg, nie dajmy się, nie dajmy sobie zamknąć ust, ponieważ mamy prawo mówić, co chcemy, mamy prawo mówić, ile chcemy i mamy prawo oceniać, kogo chcemy, bez względu na to, czy to się komuś podoba, czy nie. Dziękuję bardzo. Proszę o komentowanie, o lajkowanie, o subskrybowanie kanału i o wspieranie Przemysława Babiarza, bo myślę, że na to zasługuje, także moralnie i także oficjalnie w komentarzach, w listach wysyłanych do T V P, gdziekolwiek indziej. Ręce precz od Przemysława Babiarza. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.